Tęsknię. I zastanawiasz się, co zrobić. I nie masz ochoty na działanie. Jak sobie z tym poradzić? Dwie grupy. Jedna, która tęskni za tym, co się skończyło, czyli powiedzmy za jakąś relacją, za stanem, a druga to ja tęsknię, ktoś umarł i już tego kogoś nie ma. Pytamy o tą tęsknotę, umieść się w grupie i zaczynamy. Co ja mogę z tym zrobić, tak? Ja zadaję takie pytanie i dla tęsknię za tym, co się skończyło, tak? Dziecko pojechało mi na wakacje, ożeniło się. <laughs> Wyciągam kartę, no jesteśmy tacy sami. Cóż to oznacza? Twoja dedukcja. No, mnie się zaraz ciśnie na usta, że świat mówi, ja też za tobą tęsknię, tak? Więc wcale nie jesteś inna, jeśli oddalasz się, odchodzisz, nie ma ciebie, to my, czyli ten energetyczny świat, też za tobą tęskni. Czyli co oni na to? No bo mamy jakiś dialog energetyczny i oni mówią, a gdzie jest miłość? Jak myślę o tej karcie, wiesz co, to ona mi, wiesz co pokazuje? Mm, że ta tęsknota to jest taka zaborczość, to jest brak akceptacji, to jest taka trochę złość bez mamusi, to jest taka złość, a miałam oczekiwania, to jest taka informacja, więc powiedziałabym, zobacz, świat ciebie pyta, gdzie jest ta miłość. Ja rozwiązaniem dla tej karty powiedziałabym, dla mnie to jest po prostu powiedz. Uwolnij się z tego, bo jeśli mam tą tęsknotę, to ona mnie psuje w środku. Ona mi robi tam, wiesz, warstwę na warstwę się i potem agresywnie mogę zareagować. Mogę, wiesz, być niemiła, nieprzyjemna, tak, bo ktoś nie widzi. Świat nie zauważy, jeśli ty nie powiesz, pamiętaj. Dla grupy drugiej tęsknię, ale tęsknię za kimś, kto no, umarł i już go nie ma. I zawsze ta tęsknota, ona tam gdzieś w środku zostanie. Cholera. Łamie mi się ten głos, bo ja znowu tęsknię za moim tatą. Więc dobra, co na to, ok? Stawiasz warunki. Co ja mogę z tym zrobić? No to przestań stawiać te warunki, nie? Wiesz co? To taki policzek dla mnie w twarz. Bo poczułam tą energetykę, która mówi, jak się zatrzymałaś w tej tęsknocie, no to nie ma miejsca na nowe. Co może przyjść do ciebie nowego, jeśli cały czas jesteś w tym aspekcie i mówisz, tak, to mój tato zmarł. Wiadomo, że to jest y, część naszej podróży, y, a gdzieś to moje ego, nie? Tam się ból, bulwersuje i mówi, chciałam inaczej, nie miał umierać. A na to jeszcze dalej odpowie świat. O, ty to ja, ja to ty, lustro. Widzisz, ja tą kartę rozumiem tak, że jeśli ja stawiam warunki, no bo je stawiam, czyli nie chcę, żeby się zadziewało, to co świat mi podarowuje?
Warunki. Więc jeśli ja przestanę je mieć, no to co świat mi da? No to co jest dla mnie? No i tak, na dzisiaj to tyle. Jeśli interesuje Ciebie praca z sobą, z własnymi przekonaniami, właśnie jak zadawać pytania, jak uzyskiwać na nie odpowiedzi, mam produkt, zapraszam do kontaktu albo do kupienia, albo do pracy w sesjach. Pozdrawiam, cześć, pa!